Idziesz! Idziesz? Idziesz? Leżysz. Gol! Jak on to strzelił! Jestem Basia, mam pięć lat. W paski bluzę, w paski świat, w paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie trata tam. Wybierasz się dokądś, Basiu? No przecież wszyscy jedziemy. Szef zachorował i muszę go zastąpić. Sami? Z mamą! Jedziemy! Odi! Zapomnieliśmy o krokodylu. Jego taj, pałaganie, z ręka, z dziśkiem robię pranie, ręka, paski ręka, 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 sobie tak. No, no, o, Basia! O. Z kim mama rozmawia? Przecież tam nikogo nie ma Mówi brzydkie słowa Wszyscy dorośli mówią A co mówię, zwymiotkować? Oj, Baśka, ale z ciebie dziecko Brzydko to jest Tylko w kinach od 11 lipca